Czy ukraińska kontrofensywa została wymuszona? Wiele osób czeka na ukraińską kontrofensywę i wręcz uważa, że wie lepiej niż dowództwo ukraińskie kiedy, jak i gdzie uderzyć. Mając troszkę więcej czasu i oglądając materiał pana Marcina Strzyżewskiego, pod jednym z jego filmików natrafiłem na komentarz, w którym autor napisał, że w jego mniemaniu, w jego opinii, przepraszam, ta ukraińska ofensywa mogła zostać troszkę wymuszona. Bardzo fajne spojrzenie i troszkę inne niż większości osób, ale bardzo trafne. Może nie będę podawał nika tej osoby. Jeśli napiszę w komentarzu, to dam serduszko, żeby nie było, że komuś podkradłem myśl, ale ona jest na tyle trafna, że warto o niej porozmawiać. I tutaj chodzi o to, czy ta kontrofensywa nie została niejako wymuszona na Ukraińcach. I teraz wszyscy czekamy na tą kontrofensywę, na to uderzenie, na to odbicie zajętych przez Rosjan terenów, kiedy Ukraińcy wiedzą, że jeszcze nie są gotowi. Te informacje o kontrofensywie ukraińskiej niejako zaczęły płynąć od drugiej strony, od Rosjan, którzy brak postępów chcieli niejako zagłuszyć mówieniem, że czekają na ukraiński atak, na to uderzenie mające odbić zajęte przez nich tereny. Tutaj Ukraińcy i ich sojusznicy, w tym my, powoli zaczęliśmy podchwytywać tą narrację i niestety w końcu ta narracja stała się faktem. I teraz wszyscy czekają, kiedy to uderzenie zostanie przeprowadzone. A bardzo prawdopodobne, że plany były zupełnie inne, że plany ataku, odbicia tych terenów to dopiero czas późnego lata, wczesnej jesieni, a wręcz może nawet przyszłej wiosny. Dlaczego tak można uważać? Ponieważ tu wchodzi kwestia bardzo ważna, a raczej kilka kwestii. Po pierwsze, szkolenie. Te oddziały, które by były oddziałami, które atakują, odzyskują utracony teren, uwalniają ten teren i tych ludzi, którzy są okupowani, one musiały być i są szkolone. Pamiętajmy, że szkolenie, zgranie brygady to 2-3 lata. To nie chodzi, żeby wyszkolić jednego żołnierza. To chodzi o to, żeby ten żołnierz mógł w sposób skuteczny, efektywny współpracować z innymi żołnierzami i tutaj brygada licząca dużo, bardzo dużo żołnierzy musi ze sobą współpracować. To trwa 2-3 lata. Musimy o tym pamiętać, a tutaj Ukraińcy nie mają tyle czasu. I taka nie do końca wyszkolona Zgrana brygada nie jest nawet w połowie tak skuteczna, jak brygada, która działa tak jak trzeba. Kolejną kwestią jest logistyka. Wiemy, że tych pojazdów na przykład są dziesiątki typów, jeśli nie setki. Cały przekrój czołgów, bojowych wozów piechoty, KTO, armatohaubic, pojazdów towarzyszących, logistyki, która dowozi paliwo, części zamienne, smary, pożywienie. Tam w Ukrainie jest masakra, jeśli chodzi o tą logistykę. Logistycy tam chyba będą, nie wiem, najlepszymi logistykami na świecie, jeśli są w stanie to ogarnąć. A bez logistyki wojsko nie działa. No nic nie działa, ale wojsko tym bardziej, zwłaszcza kiedy atakujemy. Więc bardzo prawdopodobne, oczywiście tych powodów, że ten atak, to odbicie tych okupowanych miejsc miało być przeprowadzone później, jest więcej. Niestety doszło do sytuacji, kiedy wszyscy czekają na tą Niestety doszło do sytuacji, kiedy wszyscy czekają na tą kontrofensywę i niestety może to też oznaczać, że będzie musiała być ona przeprowadzona wcześniej. Tutaj bardzo ważną kwestią jest to, co autor tego komentarza bardzo fajnie zauważył, że propaganda rosyjska mówi, że siły, nie siły, przepraszam. Tutaj autor tego komentarza bardzo fajnie i słusznie zauważył, że propaganda rosyjska próbuje przekazać, że sojusznicy Ukrainy chcą wymusić na Ukraińcach właśnie pokazanie, że są w stanie odbić swoje utracone tereny okupowane przez Rosjan i muszą się w jakiś sposób wykazać. Muszą pokazać swoją skuteczność. Tu już natychmiast. I ta propaganda została niestety przez dużą część podchwycona. Przez wielu ekspertów, specjalistów powtarzane jest to, że sojusznicy Ukrainy wymagają rezultatów. Tu natychmiast macie nam pokazać, że to, w co was inwestujemy, jest opłacalne. Myślę, że jest inaczej. Myślę, że ci, którzy się na tym znają, doskonale zdają sobie sprawę, że uderzenie nieprzygotowanymi, niewyszkolonymi, niezgranymi siłami, gdzie logistyka będzie kulała, jest błędem, gigantycznym błędem. Wiele osób poddało się tej narracji, że ten atak musi być przeprowadzony. Wszyscy tego wyczekują, a tu może niestety nie powinniśmy spodziewać się ataku teraz, tylko spodziewać się go później, kiedy wszystko będzie gotowe. Oczywiście w miarę możliwości. Trzeba pamiętać, że jednak to nie jest prosta sprawa. Wszyscy specjaliści, analitycy mogą wyrażać swoje opinie, że już jest wszystko gotowe, że muszą Ukraińcy zrobić to teraz. Rzeczywistość jest inna. To oni muszą zdecydować kiedy, jak i gdzie. Można im doradzać, można im życzyć powodzenia, niektórzy życzą powodzenia drugiej stronie, ale nie możemy podejmować decyzji za nich i broń Boże nie możemy niejako wymuszać na nich, żeby atakowali, kiedy nie są gotowi. Wiemy, jak się kończy atak, kiedy ktoś nie jest gotowy, jakie są tego konsekwencje i Ukraińcy doskonale sobie zdają sprawę, że to nie tylko krew przelana ich żołnierzy, stracony sprzęt, ale też duże straty polityczne, wizerunkowe. Dlatego bardzo prawdopodobne jest, że ta kontrofensywa miała ruszyć o wiele później, ale została niejako sprowokowana. Ten temat został mocno podkręcony, podgrzany wielokrotnie właśnie przez wrogą propagandę. Więc to nasze czekanie i chęć odbicia terenów, gdzie no niestety ludzie mają bardzo źle. My jako Polacy zdajemy sobie doskonale sprawę, jak to jest być państwem, narodem, narodami pod okupacją. Patrzmy na II wojnę światową. Niestety może być tak, że żeby skutecznie ich odbić, uwolnić spod tej okupacji, będziemy musieli troszkę poczekać. Nie przyspieszajmy czegoś, o czym nie mamy pełnej wiedzy. Czyli nie mamy pełnej wiedzy, nie próbujmy za kogoś podejmować decyzji. Decyzji, które będą podjęte tylko kiedy wszystko będzie gotowe. I nie podgrzewajmy tej atmosfery, nie powodujmy, że druga strona będzie mogła się cieszyć, że ktoś rozpoczął atak w momencie, kiedy jeszcze nie był gotowy. Mam nadzieję, że do tej kontrofensywy dojdzie, ale we właściwym czasie, kiedy wszystko będzie grało w miarę możliwości, kiedy te brygady zostaną zgrane, w odpowiedni sposób wyposażone, chociaż z tym jest duży problem, kiedy to wszystko, ten atak będzie miał o wiele większą szansę na sukces, ponieważ on jest bardzo ważny, jeśli chodzi o Polskę. Często powtarzam, że Jeśli chodzi o Polskę, o Polaków, to jest bardzo ważny element naszego bezpieczeństwa. Lepiej zagrożenia tego typu odsuwać od naszych granic. I lepiej, żeby nasz przeciwnik, już nie teoretyczny, ale niektórzy mówią, że taki mocno realny, na szczęście nie stał się tym przeciwnikiem realnym, żeby był jak najbardziej osłabiony, żebyśmy mieli czas, żeby się przygotować i żebyśmy mieli czas, żeby sobie spokojnie, normalnie żyć i żebyśmy nie musieli odbudowywać pół państwa po tym, kiedy ktoś nas zaatakował. Więc spokojnie, bez nerwów. Miejmy nadzieję, że ta kontrofensywa zostanie przeprowadzona nie w sposób wymuszony, nie wtedy, kiedy, jak to niektórzy mówią, kiedy Ukraińcy będą musieli się wykazać, tylko kiedy będą gotowi. I myślę, że przywódcy, dowódcy wojskowi nie tylko w Ukrainie, ale w Polsce i ogólnie wśród sojuszników Ukrainy doskonale zdają sobie sprawę, że wymuszona kontrofensywa byłaby gigantycznym błędem. O wiele lepiej poczekać, zrobić to dobrze, mieć pewność, że te brygady, te oddziały będą działały tak jak trzeba, będą osłonięte przez odpowiednie siły przeciwlotnicze, może również przez samoloty i prawdopodobieństwo sukcesu będzie większe. Nie próbujmy wymuszać, nie próbujmy powtarzać, że Ukraińcy muszą się wykazać, że muszą pokazać, że warto ich wspierać, ponieważ jest to dosyć, może nie błędne, może nie tylko błędne, co wręcz głupie myślenie. Zostawmy takie sprawy specjalistom, zostawmy tego typu decyzje ludziom, którzy mają pełną wiedzę. My mamy tą wiedzę mocno ograniczoną. My wiemy bardzo mało i nawet po roku, ponad roku od początku niewiele wiemy o nawet tych początkowych etapach walk. To wszystko dopiero wypływa, a co dopiero sytuacja obecna. Poziom wyszkolenia, poziom wyposażenia, sprawność sił, czy to ukraińskich, czy to rosyjskich, tutaj nie mamy takiej wiedzy. A ci, którzy ją mają, jej nam nie udzielą. A ci, którzy by to próbowali niejako zdradzić, no to przyjedzie po nich czarny ranger. Chyba rangerami teraz jeżdżą. Tak mi się wydaje. Albo honker. Honkery były fajniejsze, bardziej specyficzne. Więc spokojnie. Miejmy nadzieję, że ta ofensywa, miejmy nadzieję, że ten atak nie będzie wymuszony, że będzie przeprowadzony wtedy, kiedy trzeba. Pamiętajmy, że To jest kwestia ważna dla nas. Przekazaliśmy bardzo dużo wyposażenia, wyszkoliliśmy bardzo duże siły i to jest również nasz interes, żeby ten potencjał, gigantyczny potencjał, jaki zainwestowaliśmy, nie został zmarnowany. I tutaj my nie potrzebujemy dowodów, nie potrzebujemy niejako pokazania, że nam się to opłacało, ponieważ my doskonale zdajemy sobie sprawę, że w dłuższej perspektywie lepiej niekiedy poczekać na efekty, żeby te efekty były lepsze. Normalna rzecz, nie próbujmy wymuszać. Zostawmy te sprawy tym, co trzeba. I tak może na koniec, ponieważ tradycyjnie się rozgadałem, myślę, że teraz, jeśli nie dojdzie do takiej dużej kontrofensywy, to będą takie drobne kroczki, takie dreptanie, takie uderzenia, które będą pokazywały, że te ataki są przeprowadzane, że są ku temu starania, ale jednak to wszystko poczeka. Poczeka, aż wszystko będzie na swoim miejscu, wszystko będzie grało i może się pojawi moment, kiedy to uderzenie będzie bardziej optymalne, kiedy może coś się stanie, może dojdzie jakiś dodatkowy czynnik, który spowoduje, że sukces będzie większy, sukces będzie taki jak trzeba. I oczywiście będzie to z olbrzymim zyskiem dla nas, dla naszego bezpieczeństwa. Odsuwanie zagrożenia jest bardzo ważne. A państwo, które ma to zagrożenie daleko, może się normalnie, spokojnie rozwijać i stawać się silniejsze. O tym musimy pamiętać, że takie zagrożenie, które wisiałoby nad nami, na naszej granicy, jest czymś niefajnym. I dla naszego życia, i dla naszej gospodarki, i dla nas, i dla naszej sytuacji geopolitycznej na świecie. Tak to powiedzmy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.